4 kwietnia został zainaugurowany cykl wystaw 30 wielkoformatowych fotografii przyrody wykonanych przez 15 artystów. Na miejsce otwarcia wystawy wybrano port lotniczy Katowice-Pyrzowice. Miejsce to ma szczególne znaczenie, ponieważ daje wyjątkowe możliwości dotarcia z przekazem do różnorodnego odbiorcy. W Pyrzowicach, które są liderem wśród polskich portów lotniczych w zakresie obsługi ruchu czarterowego oraz cargo, w roku 2013 odprawiono ponad 2,5 miliona podróżnych. Wysoką jakość artystyczną oraz niewątpliwe wartości edukacyjne pozyskanych zdjęć przez 3 tygodnie będzie można podziwiać w rozbudowanej części ogólnodostępnej hali terminalu pasażerskiego A. Propagowanie wiedzy o niedocenianych walorach przyrodniczych regionu poprzez pokazanie piękna przyrody województwa na wielkim formacie to założenie organizatorów wystawy fotografii przyrodniczej Natura 2000 w województwie śląskim. Dzięki finansowemu wsparciu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach ekspozycja zaprezentowana zostanie w 6 miejscach województwa i będzie
To jest wystawa pokazująca, jak wygląda taki śląski mikrokosmos naturowy, zupełnie zderzenie nowoczesności portu lotniczego i zderzenie ze stereotypami Śląska jako takiej postindustrialnej pustyni z tym niesłychanym bogactwem i niesłychaną urodą tych fotografii przecież prawdziwych. To są ilustracje przyrody, która jest czasami rzut kamieniem od lotniska, zachęcającej do tego, żeby nie tylko na Śląsku się przesiadać, ale żeby zostać. Chociaż kilka godzin, a czasami kilka dni. Ale to jest też komunikat taki do mieszkańców, żeby może zabrali niewielki plecak i się przeszli po najbliższym otoczeniu, pochylili się, nie tylko oglądali krajobraz, szeroką perspektywę, ale także pochylili się nad właśnie tymi szczególnymi gatunkami kwiatów. Spróbowali dostrzec ptaki wśród liści drzew. To jest w ramach takiej kampanii, że ochrona środowiska nie ogranicza naszego rozwoju i że tak naprawdę obszary Natura naprawdę mają co chronić, ale jednocześnie nie ograniczają. Postrzega się środowisko i jego walory jako pewne dobro majątkowe. Podam taki przykład. W tej chwili ani inwestorzy nie chcą inwestować na brzydkim terenie i zaniedbanym, ani mieszkańcy nie chcą w takich miejscach się osiedlać. Czyli można powiedzieć, że to jest wartość, którą można przeliczyć na pieniądze. Coraz wyżej sobie cenimy zarówno estetykę otoczenia, jak i jego taką przyrodniczą pełnię.
To jest też promocja obszarów Natura 2000. To się może udać właśnie przez taki praktyczny wymiar tych
Tak, to się może przełożyć na praktyczny wymiar, że warto z tego korzystać i tak jak mówię, że to jest walor, a nie obciążenie. I jakby ma na celu też zniesienie takiego oporu przed wyznaczaniem nowych obszarów, które często obserwujemy, takiego stereotypowego. No tak, bo jak już nam tu założą tą naturę, to my już teraz wtedy ani drogi, ani niczego, tylko skansen. Nieprawda, to nie jest tak. A poza tym my często nie doceniamy tej wartości, ale żeby docenić, trzeba dotknąć. Ta wystawa skłania do tego, żeby dotykać natury.
Z tego, co pani mówiła, to nie chodzi tylko o promowanie dla przyjezdnych, ale także, żebyśmy my, mieszkańcy Śląska, również zaczerpnęli troszeczkę z tej wystawy i tak jak pani mówiła wcześniej, wysiedli z samochodu i zobaczyli, co tam rośnie dookoła bloku czy domu.
Tak, to ta wystawa nie tylko jest eksponowana na lotnisku, ona jest wystawą ruchomą, będzie eksponowana w różnych innych miejscach, a poza tym w ramach tego projektu dużego, to jest nie tylko wystawa, to są właśnie z naturą w plecaku, to są mapki, informatory, które pomogą nam, mieszkańcom, trochę powędrować po najbliższej okolicy i zwyczajnie się z nią zaprzyjaźnić i ją docenić. Przecież wśród tych milionów pasażerów, którzy wylatują, przylatują do Pyrzowic, znaczącą część stanowią mieszkańcy Śląska. I być może to jest jedyny ich kontakt z przyrodą. Być może on do tego zachęci, żeby poza to lotnisko może na piechotę z tym plecakiem wyjść.
I też chodzi o to, żeby odkłamywać ten stereotyp brudnego Śląska.
Zdecydowanie, zdecydowanie. I te stereotypy musimy zwalczyć i w nas samych, mieszkańców Śląska, i ten komunikat przekazywać innym podróżującym, żeby nie tylko się przesiadali w Katowicach, czy przejeżdżali przez Katowice, ale żeby się też tu choćby na kilka godzin zatrzymali. Mamy taką deklarację, że film przyrodniczy, edukacyjny, który będzie w ramach tego projektu przygotowany, nakręcony, będzie eksponowany w samolocie, prawda? To już jest zachęta i zmiana.